Jak idzie budowa domu?
No dobrze, dostaliśmy pozwolenie, czekamy teraz do druga połowa października, wchodzi ekipa i zaczynamy budować fundamenty, później zaczynamy w przyszłym roku już stawiać mury, więc już nie możemy się doczekać, chociaż teraz jest bardzo ciężko z tą budową, bardzo duże opóźnienia, nawet z uzyskaniem samego pozwolenia, więc no już rok tak się męczymy <laughs> trochę, ale już jest teraz bliżej niż dalej.
A jak z prądem?
No.
Z prądem.
O, <laughs> tutaj jest oczekiwanie.
Będzie ten prąd, czy go nie będzie?
Wiesz co, no w 2023 dopiero będzie prąd, ale też jakby nam się nie śpieszy z budową. Mamy sporo osób, które zajmują się budowlanką w rodzinie i każdy nam mówi, żebyśmy cierpliwie, spokojnie budowali, bo to wszystko musi osiąść, żebyśmy się nie śpieszyli, żeby tam nic nie zepsuć. Plus jeszcze no, ceny materiałów są dosyć spore, więc staramy się to tak w miarę budować rozsądnie, żeby się nie wpakować w ten najwyższy pik, chociaż jak śledzę to wszystko razem z kuzynem Sylwii chociażby, no to jest masakra i boję się, że teraz jest lepszy czas niż będzie za rok, jeśli chodzi o budowę domu. Tutaj znowu solidaryzuję się z każdym, kto teraz myśli o budowie domu albo buduje dom i no wiem, co czujecie, sami to odczuwamy też. Rodzice Sylwii się budują, jak zobaczyli, ile teraz stal podrożała i tak dalej, to się złapali za głowę. No są ciężkie czasy, więc jak idzie z budową domu, no to bym powiedział, no tak średnio na jeża. Jakby fajnie się zapowiadało, te ceny były fajne, wyceny też były ciekawe, jak kupiliśmy działkę, ale w pół roku to wszystko zmieniło się o 180 stopni, no i teraz jest troszeczkę inaczej, ale z pozytywnych wieści mamy pozwolenie na budowę domu, zgłosiliśmy też, kiedy rozpoczynamy, mamy ekipę, która wejdzie od października robić fundamenty. Z minusów tylko tyle, że przez ten czas nam tak trawa urosła, że teraz szukamy rolników, którzy będą chcieli tam wjechać, skosić, żebyśmy mogli rzeczywiście kogoś tam wprowadzić.
Czyli w 2023 się wprowadzicie.
Mamy nadzieję, że wcześniej, tylko będziemy musieli żyć o świeczkach i tak dalej, bez prądu.
A, dobra.
Chyba że właśnie tam to uda się jakoś przyspieszyć. Jak wstawiłem na stories, jak to wygląda u nas z tym prądem, to ludzie różnie pisali. Niektórzy pisali, że jest masakra i na przykład już minął ten czas oczekiwania, te 2 lata oczekiwania i dalej nie mają prądu, że już czekają trzeci, czwarty rok, a inni pisali, że im szybko zrobili po kilku miesiącach ten prąd, więc jakby to zależy od regionu. Mamy nadzieję, że to będzie nasz szczęśliwy region i się uda jeszcze w tym roku ten prąd jakoś tam doprowadzić. A jak już skończymy budowę, to ten właściwy też prąd ogarnąć i będziemy mogli podłączyć nasze komputery, kołyski dla dzieci i wszystkie inne rzeczy.